Andrzej Breivik dostał kilka dni temu sto pięćdziesiąt tysięcy złotych odszkodowania za to, że był nieludzko traktowany w więzieniu. To prawda, że był nieludzko traktowany. Ludzkie potraktowanie mordercy, który z zimną krwią zabił siedemdziesiąt siedem osób, to potraktowanie go jako człowieka odpowiedzialnego i e, zasądzenie kary śmierci. My jednak żyjemy nie w świecie sprawiedliwości, ale w świecie lewackich absurdów. Takim absurdem jest właśnie odszkodowanie dla człowieka, dlatego że czuł się wyizolowany w więzieniu, dlatego że miał stare PlayStation, zimną kawę i tak dalej. Pozostaje tylko czekać, aż będzie się skarżył, że nie ma strzelnicy i nie może ćwiczyć swoich umiejętności, których dał upust na wyspie Utoja. My chcemy przywrócić elementarną sprawiedliwość w Europie. Sprawiedliwość to jedna z podstawowych wartości, na których została zbudowana nasza cywilizacja, a karą za bestialskie morderstwo, zabójstwo z premedytacją jest kara śmierci. Dlatego rozpoczynamy zbieranie podpisów pod inicjatywą ustawodawczą, obywatelską inicjatywą ustawodawczą przywracającą karę śmierci dla morderców. Zachęcam do przyłączania się. Z nami prowadzi tą zbiórkę Ruch na Rzecz Kary Śmierci. Zachęcam do przyłączania się do Ruchu na Rzecz Kary Śmierci i do zbierania podpisów. Z tymi podpisami pójdziemy do Sejmu, przedstawimy ten projekt z sejmowej mównicy i liczymy na to, że poprze nas i Prawo i Sprawiedliwość, bo to jest projekt w istocie ten, który złożył minister Ziobro w dwa tysiące czwartym roku. I liczymy, że będzie nas wspierał też Komitet Obrony Demokracji, bo przypominam, że przytłaczająca większość Polaków jest za karą śmierci, więc jeżeli rzeczywiście chodzi mi o demokrację, powinni przyłączyć się do naszej akcji.
W Polsce jest znany przykład pana Kajetana, który zamordował kobietę. Czy będziecie się Państwo domagać też kary śmierci dla niego?
Prawo nie działa wstecz. To też jest bardzo ważna zasada prawa rzymskiego, a na prawie rzymskim zbudowana jest nasza cywilizacja. Niestety nie będziemy mogli sądzić przeszłych morderstw według nowego prawa, ale mam nadzieję, że takie sytuacje jak na przykład ostatnio w Gdańsku, dzięki temu, znaczy nie mam nadziei, tylko wiem, że dzięki przywróceniu kary śmierci takie sytuacje jak w przypadku Kajetana, czy jak w przypadku sytuacji w Gdańsku nie będą się powtarzać. W Gdańsku, przypomnę, mężczyzna po odsiedzeniu dwudziestu pięciu lat więzienia za zamordowanie swojej żony, po paru latach spędzonych na wolności stwierdził, że bardziej mu się podoba w więzieniu, więc zabił przypadkową kobietę, żeby dostać dożywocie. Każdy, kto doprowadził do braku kary śmierci dla morderców, jest współwinny śmierci tej kobiety, bo gdyby groziła mu kara śmierci, to by tego nie zrobił.
bo nie wiedziałby, nie, nie mógłby liczyć na to, na co liczył, czyli na właśnie na powrót do więzienia i karę dożywocia. Kajetan P. zresztą też to jest człowiek, który dokonał swojego morderstwa w ramach swojego chorego planu samodoskonalenia się. To był człowiek, który uprawiał medytację, to był człowiek, który robił sobie głodówki, a w momencie, kiedy uciekał po dokonaniu morderstwa, to uciekał w, na pustelnię po to, żeby zostać pustelnikiem. Więc dla takiego człowieka spędzenie reszty życia, nawet całej reszty życia w więzieniu, w momencie, kiedy w więzieniu też może się samodoskonalić, medytować i uprawiać głodówki, nie jest karą, która mogłaby do tego zniechęcić. Jedyną karą, która miałaby szansę zniechęcić go do popełnienia tego morderstwa, które dokonał, byłaby kara śmierci, bo ona miałaby szansę zadziałać na jego wyobraźnię i e, grozić mu, że zakończy się jego życie i zakończy się możliwość właśnie realizowania swojego planu.